To jeszcze wrócę na moment do walki Tomka Jabłońskiego. Tak na dobrą sprawę, no, to nie powinno się wydarzyć, tak? Bo wszyscy widzieli tą walkę, widzieliśmy, jak Tomek walczy, jak wygrywa. Nie wiem, co sędzia widział, który dał taką punktację, a nie inną.
Ja uważam, że sędzia widział to, co chciał widzieć i to, co powinien widzieć. To jest moje zdanie.
To znaczy, no nie za wiele widział, no, krótko mówiąc.
Nie będę tego komentował.
Mam pytanie, czy jest szansa odwrócić ten wynik? Czy protest, który składacie, bo wiem, że składacie, czy jest szansa, żeby coś zmienił?
Wiem jedno, w boksie olimpijskim nie istnieje coś takiego jak protest. Nie istnieje chyba od roku czasu. Nie istnieje coś takiego jak podważanie decyzji sędziów. Nie ma czegoś takiego jak protest.
No ale są ewidentnie błędy sędziów, zdarzają się, tu mamy przykład, no wręcz książkowy, tak?
Nie, ja jednak będę uparty i stał przy swoim. Każdy sędzia może powiedzieć, że on tak widział. I koniec, nie ma dyskusji w boksie olimpijskim.
No to prawda, tak. A w takim razie jeszcze zapytam o Tomka, jak on rozmawiał trener z Tomkiem po meczu, po walce?
Nie. Nie.
No,
Znaczy się po pierwsze, było to na gorąco. Tomek był tak skrajnie zły na cały świat, że lepiej było z nim nie rozmawiać i ta rozmowa nic by nie dała. Tam nawet padło taka uwaga, że Tomkowi powiedzieliśmy w narożniku, że u wszystkich sędziów prowadzi. Nie było takiego, niczego takiego nikt nie powiedział. Myśmy wiedzieli, że on prowadzi walkę. I koniec, bo tą walkę prowadził. Ja go nie oszukiwałem, bo ja nie powiem zawodnikowi, że prowadzi walkę, skoro przegrywa. To była ewidentnie czysta walka. O ile można mieć jakiekolwiek zastrzeżenia do wyniku pierwszej rundy, bo runda była chyba najrówniejsza, pierwsza i druga. I jeżeli tu sędziowie dają Tomkowi, no to piąta runda zdecydowanie, zdecydowanie pod każdym względem. I tą piątą rundę u sędziego algierskiego przegrał, nie? Przegrał. Tak sędzia ocenił.
no tak, to jest bardzo smutne w sumie, bo
I to, co ja mówię, ta moja niemoc, no co ja mam zrobić? Mnie rozliczają za wyniki, za to, żeby się zawodnicy zakwalifikowali na igrzyska, medale na igrzyskach. Wszystko jest fajnie. No ale no w tym przypadku mam to szczęście, że cały świat to widział, że stało się tak i Tomek z pierwszej pozycji prawdopodobnie spadł na czwartą, nie? I dzisiaj trzeba czekać na następny mecz.
Tam na pewno się coś na pewno się musi wydarzyć, bo będzie Rosjanin boksował z Ukraińcem, jeden z nich odpadnie, nie? Ale to jeszcze jest dwóch przed Tomkiem, nie?
Mhm.
I nie wiem, nie? Ale z drugiej strony, bez względu na wszystko, co by się nie działo, my mamy dalej trenować. Grupa Huzar z Poland i Polski Związek Bokserski to nie jest sam Tomek Jabłoński. Fajnie by było, żeby się nam już Tomek zakwalifikował, bo w ten czas inni też mają jakby taką...
Ale to Tomek jest takim koniem pociągowym. On jest bardzo pracowity na treningach, pokazuje serce do walki, jakby umiejętności w ringu, to też motywuje chłopaków.
Tak. No jak najbardziej, no bo wynik kolegi też pokazuje, że można, nie?
Że można.
No Tomek na 6 walk wygrał 5, czego się nigdy wcześniej w Husarii nie zdarzyło. Jakubowski Igor wygrał 4 walki. Jagoda wreszcie wygrał 2 walki w jednym sezonie, co się mu w poprzednich sezonach nie zdarzało. I to nie jest tak, że ja cały czas wierzę, że ta ostatnia kolejka, aby nie była kolejką cudów, a z drugiej strony chciałbym, <laughs> żeby była kolejką cudów, żeby się Tomek bezpośrednio zakwalifikował i po prostu Tomek i tak się zakwalifikuje. I tak się zakwalifikuje na Igrzyska Olimpijskie. I nie tylko Tomek. I nie tylko Tomek, bo wierzymy święcie, że jeszcze kilku, dwóch, trzech, czterech zawodników ma naprawdę olbrzymie szanse. Ja nie będę wymieniał nazwisk, bo kogo nie wymienię się obrazi, bo to jest tak jak ostatnio, co bym nie powiedział, to ktoś ma do mnie pretensje, nie? Nawet Artur Szpila, wielki Szpila, był obrażony. Jak ja mogłem powiedzieć, że rozumem jestem za Adamkiem, a sercem jest za Szpilą, skoro ja powinienem być i rozumem, i sercem za Szpilą, bo no tak powiedziałem i Artur ma do dzisiaj do mnie pretensje, a jakkolwiek dalej zdania nie zmieniam, że to, co mówię, mówię prawdę i nie muszę szukać poklasku czy coś, o, żeby ładnie mówić, żeby się wszystkim podobać. Ja się nie muszę nikomu podobać.
A rozmawiał pan ze Szpilką po walce?
Tak.
I był obrażony?
Był obrażony. Ale on będzie zawsze obrażony, jak ktoś nie będzie mówił tak, jak on chce. Bo Artur lubi być chwalony, nie? A Raubo to jest taka kanalia, że on raczej...
Nie pochwali? No coś tutaj się jednak trenerowi wymknęło.
Co?
No, jakieś pochwały dla chłopaków. Nie było to dużo, no ale coś tam.
Nie przypominam sobie. To, że Jagoda się obudził, to wcale nie jest pochwała, to przecież mówię, czemu tak późno?
No tak. Od razu już trener wyprostował sprawę.
No, to nie jest tak, o Jagódka, fajny jesteś, nie, nie. Jagoda przespał pół sezonu. I się obawiam, że gdyby sezon trwał rok cały, to Jagoda by chyba ranking wygrał.
Dziękuję, panie trenerze, za tę rozmowę, za to podsumowanie. No i do następnego razu.
Tak.
Dzięki.
Dziękuję.